Słuchajcie, jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon i jeśli on nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę, bardzo nam to pomaga się rozwijać. Korzystamy z nowej promocji w Betclic i teraz tak. Jeśli założycie konto w tym legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, dodatkowo wpiszecie kod promocyjny obstawiamy50, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie 57 zł, choćby taki sam kupon jak gram ja. I jeśli nie trafimy, wraca do nas 50 zł, które od razu można wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, warto więc korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem. Jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie 50 zł w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu między Rosją i Chorwacją. Później dopisujecie swój login z Betclic. Typujemy do godziny 20:45, a bonusy przyznane będą w każdy poniedziałek. Gramy dubla na siatkówkę i tenisa. W pierwszym meczu stawiamy handicap dodatni 6,5 punkta na Rosjanki w pierwszym secie meczu z Włoszkami podczas Mistrzostw Europy w siatkówkę. Naszym zdaniem kurs na Rosjanki jest zdecydowanie przesadzony i wydaje nam się, że zwłaszcza na początku mecz powinien być wyrównany. Pierwszy set kończący się wynikiem niższym niż 25-19 będzie dla nas dużym zaskoczeniem. Rosjanki potrafią grać, udowodniły to wielokrotnie na tym turnieju i nie przestraszą się faworyzowanych rywalek. W drugim meczu stawiamy na minimum seta w wykonaniu Alexa Molcana w meczu z Brandonem Nakashimą. W pierwszej rundzie Słowak świetnie poradził sobie z Turkiem Ilkelem, a trzeci i czwarty set były koncertem w jego wykonaniu. Jeśli chodzi o Nakashimę, to po bardzo ciężkim, kończonym dwukrotnie tiebreakiem meczu z Johnem Isnerem, będzie miał on mecz o zupełnie innej charakterystyce i nie wystarczy tutaj czaić się na przełamania, ale również trzeba będzie bronić swojego podania. Widzimy tu sporo setów i naszym zdaniem Molcan wygra minimum jednego. Dzięki za to, że oglądaliście. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał i dawać łapki w górę. Przypominam też o fajnej promocji w Betclic. Warto, naprawdę warto z niej skorzystać. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście. Do zobaczenia.